Moje najpiękniejsze doświadczenia magiczne miały i mają miejsce w dzikich odstępach magicznego lasu. Każde z drzew posiada specyficzną energię. Gdy zamkniesz oczy, odczujesz ją każdym zmysłem. Cudownym przeżyciem są nocne spacery w magicznym lesie. Czym głębiej, tym wspanialej. W nocy nasze zmysły stają się bardzo aktywne. Gdy nie widzimy, a tylko odczuwamy, ujawnia się magia zapachu, dotyku, smaku. Odczuwania tego, co nieznane. Jeśli ktoś towarzyszy Ci w Twojej magicznej wędrówce, oddalcie się od siebie, tak by każdy z Was mógł w pełni rozkoszować się magią wokół. Szumem drzew, które opowiadają historię. Odgłosem magicznej wody, która przedziera się wśród kamieni. Wsłuchaj się w świat dookoła i w opowieści duchów natury. Z odrobiną praktyki otrzymasz wiele cennych informacji, wiele impulsów i inne przestrzenie staną przed Tobą otworem. Odwagi!